Wszystkim oczywiście, że możecie zamiast tych dwóch klocków tutaj wczepić ten, taką szarą, taką płytkę. O tak, co prawda to mniej pasuje, ale jest fajne. I jak wy nie robicie łódki rozdziała, że tutaj nie macie lodów, nic, yy, tylko tak po prostu na przykład dla przewietrzenia, czy taki domek nie robicie kamper, możecie to ogólnie powiększać też i robić, jak sobie chcecie. A jeśli się bawicie tak, tutaj macie ten klocek, no bo możecie się bawić, że tam na przykład jecie obiad albo siedzicie. Jakby przy tej opcji tutaj się otwiera i tutaj ktoś stoi i podaje się przez to okienko, więc wiecie. Ale jeśli tak nie robicie, to tu możecie jakoś to fajnie wykorzystać. Na przykład to też zabudować, albo tutaj jakiś, zrobić jakiś przyczepnik na rower, na rower, albo nie wiem, jakieś... No dużo rzeczy można z tym robić, więc wiecie, ja wam nie chcę nic narzucać. Pa.